Wyobraź sobie, że Ziemia nie jest tylko planetą, ale żywym organizmem z własną świadomością. Że od tysięcy lat czekała na ten moment, na moment, w którym my, jako ludzkość, zdecydujemy, czy wybierzemy miłość, czy strach. W tym filmie chcę cię zabrać w podróż przez przesłanie Dolores Cannon, która odkryła, że właśnie teraz Ziemia potrzebuje nas bardziej niż kiedykolwiek. Dowiesz się, dlaczego musimy podnieść jej wibracje i jak możesz być częścią tej zmiany. Zostań ze mną do końca, bo być może twoja dusza przypomni sobie, dlaczego tu naprawdę jesteś. Od wieków duchowi nauczyciele, mistycy i badacze świadomości mówili o energii i wibracji jako podstawowych składnikach naszego świata. Współczesna fizyka zaczyna potwierdzać to, co starożytni wiedzieli intuicyjnie, że wszystko jest energią w nieustannym ruchu i drganiu. Jednak w ostatnich dziesięcioleciach temat podnoszenia wibracji planety zyskał szczególne znaczenie. Według Dolores Cannon, jednej z najbardziej znanych badaczek duszy i życia między wcieleniami, Ziemia nie jest zwykłą planetą, a obecny moment w jej historii to czas ogromnego duchowego przełomu. Dolores Cannon przez ponad czterdzieści lat prowadziła tysiące sesji hipnozy regresyjnej, podczas których jej pacjenci opowiadali nie tylko o poprzednich życiach, ale również o stanie między wcieleniami i o planach duszy na obecne życie. W tych sesjach bardzo często pojawiało się jedno wspólne przesłanie: Ziemia musi podnieść swoją wibrację. Nie chodziło o ezoteryczną metaforę ani o pusty slogan. Był to pilny apel wynikający z głębokiego zrozumienia tego, jak działa świadomość i energia. Według relacji zebranych przez Dolores, dusze, które zdecydowały się inkarnować właśnie teraz, miały wyjątkowe zadanie. Nie były tu po to, by odpokutować karmiczne błędy czy zaliczyć kolejną lekcję w nieskończonym cyklu nauki. Ich celem było aktywne uczestnictwo w transformacji planety. Podniesienie jej wibracji było niezbędne, żeby mogła przejść na wyższy poziom istnienia, co w języku wielu tradycji duchowych nazywa się przejściem z trzeciej do piątej gęstości świadomości. To przejście nie było ani proste, ani gwarantowane. Dolores Cannon wielokrotnie powtarzała, że Ziemia była planetą wolnej woli, a to oznaczało, że ludzie sami musieli wybrać zmianę. Pomoc z zewnątrz była możliwa, ale nie mogła naruszać tej podstawowej zasady. Dlatego rozwiązaniem było przysłanie dusz ochotników, które wcielając się jako zwykli ludzie, miały zakotwiczyć wyższe energie na planecie i inspirować innych do zmiany. Ten rozdział ma pomóc zrozumieć, czym według Dolores Cannon jest wibracja Ziemi, dlaczego jej podniesienie jest tak ważne i jak każda dusza może w tym uczestniczyć. Przeanalizujemy też, co mówiła o konsekwencjach pozostania w niskiej wibracji i o wyzwaniach, które czekają na tych, którzy postanowili pomóc. Bo jeśli coś jest pewne, to to, że ten proces już się zaczął i każdy z nas ma w nim rolę do odegrania. Część pierwsza. Czym jest wibracja Ziemi według Dolores Cannon?
Dolores Cannon w swojej pracy nad regresją hipnotyczną zebrała tysiące relacji, które wspólnie tworzyły obraz Ziemi jako istoty żywej, posiadającej własną świadomość i energię. W jej sesjach pacjenci często opisywali planetę nie jako martwy kawałek skały unoszący się w kosmosie, ale jako organizm z własnym planem rozwoju i duchową ewolucją. W tym ujęciu wibracja Ziemi była nie tylko metaforą, ale rzeczywistym poziomem częstotliwości energetycznej, który determinował wszystko, co na niej istniało. Według Dolores Cannon, wibracja planety to suma częstotliwości wszystkich jej mieszkańców, wszystkich form życia oraz samej świadomości planety. Nie była to abstrakcyjna idea. W sesjach hipnotycznych ludzie opisywali, że czuli się połączeni z energią Ziemi, jakby była ich matką, nauczycielką lub współuczestniczką doświadczenia. Dusze mówiły, że wibracja Ziemi zmienia się w odpowiedzi na ludzkie emocje, działania i intencje. Strach, nienawiść i agresja obniżały jej częstotliwość, podczas gdy miłość, współczucie i świadomość ją podnosiły. Dolores Cannon twierdziła, że Ziemia przez tysiące lat znajdowała się w niskiej wibracji wynikającej z cyklu karmicznych powtórek. Ludzie wcielali się na nowo, by odpracować lekcje, które często kończyły się wojną, cierpieniem i kolejnym poczuciem winy. Ten cykl nie był łatwy do przerwania, bo utrzymywała go zbiorowa nieświadomość i zapomnienie o prawdziwej naturze duszy. Ziemia była więc miejscem o gęstej energii, ciężkiej emocjonalności i ograniczonym dostępie do duchowej pamięci. W relacjach z regresji hipnotycznych pojawiały się opisy Ziemi jako planety eksperymentalnej, gdzie dusze miały uczyć się poprzez kontrasty i doświadczenie dualności. Jednak Dolores Cannon podkreślała, że ten etap miał swój koniec. Planeta sama podjęła decyzję, by zmienić swoje wibracje. Jej świadomość zawołała o pomoc, bo wiedziała, że nie może już dłużej utrzymywać tak niskiej częstotliwości bez ryzyka zniszczenia. Podniesienie wibracji Ziemi według Dolores nie było więc opcją, ale koniecznością. Bez tej zmiany planeta i jej mieszkańcy utknęliby w destrukcyjnym cyklu, który mógłby zakończyć się katastrofą. Wyższa wibracja oznaczała wyjście z tego cyklu, przejście do świadomości jedności, miłości i wzajemnego szacunku. Oznaczała transformację nie tylko jednostek, ale całych systemów społecznych, politycznych i gospodarczych. Cannon mówiła, że to, co wielu ludzi doświadcza jako chaos, kryzys lub rozpad starych struktur, jest właśnie efektem tej zmiany. Ziemia, podnosząc swoją wibrację, zmusza ludzi do konfrontacji z własnymi lękami i cieniami. Każda dusza, która wybrała inkarnację w tym czasie, zgodziła się uczestniczyć w tym procesie. Niektóre miały zakotwiczać nowe energie, inne miały pomagać w uzdrawianiu starego bólu, a jeszcze inne miały po prostu przypominać, że inny sposób życia jest możliwy. Podniesienie wibracji Ziemi nie było więc tylko osobistym rozwojem jednostek, ale wspólnym wysiłkiem całej ludzkości i planety jako istoty.
Dolores Cannon podkreślała, że choć proces ten był nieunikniony, wolna wola ludzi mogła go opóźnić lub przyspieszyć. Dlatego tak ważne było, by ludzie zaczęli świadomie pracować nad własną energią, emocjami, intencjami, bo każda zmiana na poziomie jednostki wpływała na całość. W kolejnej części przyjrzymy się, dlaczego według Dolores Cannon podniesienie wibracji Ziemi jest takie pilne i jakie są konsekwencje pozostania w niskiej częstotliwości. Część druga. Dlaczego podniesienie wibracji Ziemi jest tak pilne według Dolores Cannon? Dolores Cannon przez lata swojej pracy hipnoterapeutycznej powtarzała, że Ziemia stoi w obliczu krytycznego momentu, który zadecyduje o jej przyszłości. Według relacji jej pacjentów z sesji regresji hipnotycznej, planeta nie mogła już dłużej utrzymywać niskiej częstotliwości bez ryzyka katastrofalnych konsekwencji. Podniesienie wibracji nie było więc tylko duchowym życzeniem kilku idealistów, ale koniecznością dla przetrwania całego ekosystemu ludzkości i samej świadomości planety. W jej książkach i wykładach Dolores mówiła, że Ziemia była przez tysiące lat miejscem karmicznych powtórek, gdzie dusze wcielały się wielokrotnie, by przerabiać te same lekcje. Ten cykl wojen, przemocy i cierpienia zasilał niską wibrację planety. Dusze, które wracały na Ziemię, często zapominały, kim są i po co przyszły. Zapomnienie było częścią ziemskiego doświadczenia, ale również pułapką, która utrzymywała duszę w niewiedzy i podporządkowaniu. Dolores Cannon ostrzegała, że jeśli Ziemia nie podniesie swojej wibracji, grozi jej autodestrukcja. To nie były słowa mające straszyć, ale realne ostrzeżenie wynikające z przekazów jej pacjentów, którzy w transie opisywali potencjalne linie czasowe prowadzące do zagłady. Wojny nuklearne, katastrofy klimatyczne, upadek systemów społecznych – wszystko to było możliwe, jeśli ludzkość nie zmieni swojej zbiorowej świadomości. Ale Dolores mówiła też, że Ziemia jako istota świadoma podjęła decyzję o zmianie. Według jej pacjentów, planeta wysłała wołanie o pomoc, które rozeszło się po całym wszechświecie. Dusze z innych systemów odpowiedziały na to wezwanie, zgłaszając się na ochotnika, by wcielić się na Ziemię i pomóc w podniesieniu jej wibracji. To one miały wnosić tu wyższe częstotliwości, zakotwiczyć energię miłości i jedności oraz przypomnieć ludziom o ich boskiej naturze. Cannon podkreślała, że proces podnoszenia wibracji nie jest automatyczny. Wymaga aktywnego udziału każdej istoty żyjącej na planecie. Ludzie muszą świadomie wybrać zmianę. Muszą zmierzyć się ze swoim cieniem, z lękiem i gniewem, które przez wieki zasilały niskie energie. Muszą zdecydować, że chcą życia opartego na współczuciu, zrozumieniu i szacunku do innych form życia. Dolores Cannon mówiła, że ten czas, który nazywała wielkim przesunięciem, jest momentem wyboru. Każda dusza musi zdecydować, czy chce pozostać w starej gęstości, czy podnieść swoją własną wibrację i przejść na wyższy poziom świadomości. Nie chodziło o nagłe cudowne oświecenie, ale o codzienną pracę nad sobą, nad swoim sercem, nad intencjami.
Pilność tej zmiany wynikała również z faktu, że proces transformacji już się zaczął. Ziemia według Cannon nie czekała na decyzje ludzi. Sama zaczęła podnosić swoją częstotliwość. To powodowało naturalne napięcia i konflikty, bo stare systemy nie chciały ustąpić miejsca nowym. Dlatego właśnie współczesny świat doświadcza kryzysów społecznych, politycznych i ekologicznych, są one efektem kolizji dwóch poziomów świadomości. Dolores Cannon mówiła, że dusze, które inkarnowały w tym czasie, zgodziły się na trudne zadanie. Wiedziały, że będą żyć w okresie chaosu przejściowego, ale rozumiały, że ich obecność jest niezbędna. To one miały przypominać innym, że zmiana jest możliwa i konieczna. To one miały zakotwiczyć na Ziemi energię, która pozwoli przejść do nowej epoki, epoki światła i jedności. W kolejnej części przyjrzymy się, kim są dusze, które przyszły pomóc podnieść wibracje Ziemi według Dolores Cannon i jakie role odgrywają w tym wielkim planie. Część trzecia. Kim są dusze, które przyszły pomóc podnieść wibracje Ziemi według Dolores Cannon? Dolores Cannon w swoich książkach i nagraniach wielokrotnie opowiadała, że Ziemia nie została pozostawiona sama sobie w tym kluczowym momencie transformacji. Według jej badań i tysięcy sesji regresji hipnotycznej na całym świecie, tysiące dusz odpowiedziały na wołanie planety o pomoc. Były to dusze, które przyszły z różnych części wszechświata, z różnych wymiarów i poziomów świadomości. Wszystkie miały jeden wspólny cel – pomóc Ziemi podnieść jej wibracje i przejść na wyższy poziom istnienia. Dolores Cannon określała te istoty mianem dusz ochotników. Były to dusze, które nie musiały już więcej inkarnować na Ziemi, bo nie miały z nią karmicznych powiązań ani lekcji do przerobienia. Ich decyzja, by się tu wcielić, była czysto altruistyczna. Podjęły się tego zadania wiedząc, że będzie ono trudne i że wiąże się z zasłoną zapomnienia, która sprawi, że przez dużą część życia nie będą pamiętać swojej prawdziwej natury i celu. Według relacji z regresji, które prowadziła Cayman, dusze te pochodziły z różnych miejsc. Wiele z nich opisywało wcześniejsze istnienie w systemach takich jak Plejady, Syliusz, Arcturus czy Andromeda. Były to cywilizacje o wysokim poziomie duchowego rozwoju, gdzie panuje świadomość jedności, telepatyczna komunikacja i życie w harmonii z prawem kosmicznym. Te dusze przynosiły na Ziemię pamięć o tym, jak wygląda życie w wyższych wibracjach. Cannon podzieliła ochotników na trzy fale. Pierwsza fala obejmowała dusze, które przyszły w latach czterdziestych, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Często opisywali siebie jako osoby ciche, wycofane, nieprzystosowane do agresywnego świata. Ich zadaniem było złagodzenie energii planety i rozpoczęcie procesu przebudzenia. Druga fala to dusze, które wcieliły się głównie w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych.
Były bardziej świadome swojej misji, choć nadal często nie potrafiły jej dokładnie nazwać. Ich energia miała działać jak katalizator. Byli to często uzdrowiciele, nauczyciele duchowi, osoby, które inspirowały innych do zadawania pytań i szukania odpowiedzi poza oficjalnymi strukturami. Trzecia fala to dusze, które zaczęły przychodzić od lat dziewięćdziesiątych i później. To tak zwane dzieci kryształowe i tęczowe. Ich energia była czysta i silnie zakotwiczona w wyższych wibracjach. Miały nie tyle zmieniać stary system, co pokazywać, jak wygląda życie poza nim. Wielu z nich już od najmłodszych lat przejawiało niezwykłe zdolności duchowe, głęboką empatię i świadomość jedności ze wszystkim, co żyje. Dolores Cannon mówiła, że te dusze ochotników były odpowiedzią na prośbę Ziemi. Nie mogły naruszyć wolnej woli ludzkości, więc ich zadanie nie polegało na ratowaniu świata w klasycznym sensie. Ich obecność miała zakotwiczyć nowe energie i inspirować innych do zmiany. To była pomoc od środka. Według Cannon każda z tych dusz niosła ze sobą unikalne dary. Jedni byli uzdrowicielami, inni nauczycielami, jeszcze inni mieli po prostu być i emanować swoją wibracją. To właśnie ta różnorodność ról i zadań pozwalała na wprowadzenie zmiany na wielu poziomach, od indywidualnej transformacji serca po zmiany w zbiorowej świadomości. Ale Dolores Cannon podkreślała też, że bycie duszą ochotnika nie było łatwe. W kolejnej części przyjrzymy się, jakie wyzwania i przeszkody spotykały te dusze na ziemi według Dolores Cannon i jak wpływały one na ich misję. Część czwarta. Wyzwania dusz ochotników według Dolores Cannon. Dolores Cannon w swoich badaniach wielokrotnie podkreślała, że dusze ochotników przyszły na ziemię z najczystszą intencją pomocy, ale ich misja była wyjątkowo trudna. Kluczowym wyzwaniem było wejście w ziemski system zapomnienia. Każda dusza, która się wciela, doświadcza zasłony, która odcina ją od wspomnień o swoim pochodzeniu, misji i wcześniejszych wcieleniach. Dla dusz ochotników, które często nigdy wcześniej nie były na ziemi, było to szczególnie szokujące. W swoich sesjach hipnotycznych Cannon słyszała, jak pacjenci opowiadali o głębokim poczuciu obcości, które towarzyszyło im od dzieciństwa. Czuli, że nie pasują do społeczeństwa, nie rozumieją agresji i przemocy i nie potrafią odnaleźć sensu w rywalizacji i materializmie. Ich wrażliwość była darem, ale i przekleństwem, bo w świecie, który nagradzał twardość i obojętność, była postrzegana jako słabość. Empatia to kolejna cecha, która definiowała duszę ochotników. Cannon opisywała ich jako osoby, które chłonęły emocje innych jak gąbka. Często nie potrafili odróżnić swoich uczuć od uczuć otoczenia. To prowadziło do przeciążenia emocjonalnego, depresji i lęków. Wiele z tych dusz wycofywało się społecznie, izolowało lub wpadało w uzależnienia, próbując uciszyć ból, którego nie potrafili nazwać. Dolores Cannon mówiła również o trudności dostosowania się do ziemskich norm i struktur. Dusze ochotników od dzieciństwa zadawały pytania, które kwestionowały system.
Dlaczego ludzie kłamią? Dlaczego się ranią? Dlaczego niszczą swoją planetę? Ich potrzeba prawdy była często ignorowana lub wyśmiewana przez dorosłych, co pogłębiało poczucie samotności. Jednym z największych wyzwań była utrata pamięci o misji. Wchodząc w ziemskie ciało, dusze ochotników zapominały, kim są i po co przyszły. To zapomnienie bywało przytłaczające, bo sprawiało, że czuli się zagubieni i bez celu. Wielu z nich szukało sensu życia w materialnym sukcesie, w relacjach lub ideologiach, które ostatecznie nie dawały im satysfakcji. Dolores Cannon zwracała uwagę, że wiele dusz ochotników przechodziło przez tak zwane ciemne noce duszy. To były okresy głębokiego kryzysu, depresji lub egzystencjalnego bólu, które, choć bolesne, miały ważne znaczenie. Były momentem przebudzenia. Zmuszały duszę do zadania pytań, których unikała. Kim jestem? Po co tu jestem? Co mogę zrobić dla innych? Cannon podkreślała, że mimo tych wszystkich wyzwań dusze ochotników nigdy nie były same. Miały wsparcie z innych wymiarów, przewodników duchowych i swojej własnej wyższej jaźni. Jednak, żeby z tego wsparcia skorzystać, musiały nauczyć się wsłuchiwać w siebie, wyciszać umysł i ufać swojej intuicji. Największym zadaniem dusz ochotników było przypomnienie sobie swojej misji, mimo zapomnienia i cierpienia. Bo kiedy dusza ochotnika budziła się do prawdy o sobie, zaczynała świecić swoim światłem. To światło było potrzebne Ziemi bardziej niż cokolwiek innego. W kolejnej części przyjrzymy się, jak według Dolores Cannon dusze ochotników mogą wypełnić swoją misję i faktycznie pomóc podnieść wibrację Ziemi. Część piąta. Jak dusze ochotników mogą wypełnić swoją misję według Dolores Cannon? Dolores Cannon podkreślała, że najważniejszym zadaniem dusz ochotników jest przypomnienie sobie, kim naprawdę są. To przypomnienie nie polega na intelektualnym zrozumieniu, ale na głębokim duchowym przebudzeniu. W swoich sesjach hipnotycznych Cannon słyszała wielokrotnie, że dusze ochotników budziły się w różnych momentach życia. Czasem był to efekt bolesnego doświadczenia, czasem kontakt z kimś, kto przypominał im prawdę, a czasem wewnętrzny głos, którego nie dało się już dłużej ignorować. Dolores Cannon mówiła, że kluczowym krokiem w wypełnieniu misji było zaakceptowanie własnej inności. Ochotnicy często próbowali dopasować się do społeczeństwa, tłumiąc swoją wrażliwość i udając kogoś, kim nie byli. To powodowało cierpienie i oddalało ich od misji. Prawdziwa przemiana zaczynała się wtedy, gdy przestawali się wstydzić tego, kim są, i zaczynali żyć w zgodzie z własnym sercem.
Cannon zachęcała dusze ochotników do słuchania swojej intuicji. Według niej każdy człowiek ma w sobie przewodnika, który wie, co jest właściwe. Problemem było zagłuszanie tego głosu przez lęki społeczne, oczekiwania rodziny i presji kultury. Dolores mówiła, że ochotnicy muszą nauczyć się ufać sobie, nawet jeśli ich wybory wydają się niezrozumiałe dla innych. Jednym z głównych narzędzi, które wskazywała Cannon, była medytacja i wyciszenie. W regresjach hipnotycznych jej pacjenci odkrywali, że mają dostęp do ogromnej mądrości, ale na co dzień nie potrafili jej usłyszeć z powodu natłoku myśli i emocji. Regularna praktyka wyciszenia pozwalała na kontakt z własnym wyższym ja i przypomnienie sobie swojego celu. Dolores Cannon mówiła, że misja dusz ochotników nie polega na wielkich heroicznych czynach. Czasem najważniejszym zadaniem było po prostu bycie sobą, emanowanie miłością i spokojem nawet w trudnych sytuacjach, inspiracja innych swoim przykładem, podnoszenie wibracji swojego otoczenia dzięki swojej obecności. Cannon przypominała, że każdy akt dobroci, empatii i zrozumienia ma znaczenie. Każda myśl i emocja wpływa na zbiorową energię planety. Dusze ochotników przyszły, żeby być latarniami, które świecą w ciemności, przypominając innym, że jest inny sposób życia oparty na miłości i jedności. Dolores mówiła również o potrzebie uzdrowienia własnych ran. Ochotnicy nie mogli skutecznie pomagać innym, jeśli sami byli pogrążeni w bólu i lęku. Proces uzdrawiania siebie był niezbędnym etapem wypełniania misji. Często był to trudny proces, bo wymagał zmierzenia się z własnym cieniem i traumami, ale był kluczowy dla podniesienia własnej wibracji. Ostatecznie Dolores Cannon podkreślała, że każda dusza ochotnika ma unikalną ścieżkę. Nie ma jednego przepisu ani jednej roli. Niektórzy mieli być nauczycielami, inni uzdrowicielami, inni artystami, którzy inspirują swoją twórczością. Kluczem było wsłuchanie się w siebie i odważne podążanie za tym, co serce podpowiada. Podnoszenie wibracji Ziemi nie było czymś, co miało zostać narzucone z zewnątrz. Było wynikiem wyborów milionów jednostek, które decydowały się żyć inaczej. Dusze ochotników miały być iskrą, która zapalała ten proces w sercach innych. W kolejnej części podsumujemy, dlaczego podniesienie wibracji Ziemi jest kluczowe i jakie przesłanie zostawiła nam Dolores Cannon na ten czas transformacji. Dolores Cannon przez dekady swojej pracy usiłowała przekazać światu jedną prostą, a jednocześnie głęboką prawdę: Ziemia nie jest tylko miejscem fizycznym, ale żywym organizmem, świadomą istotą, która przechodzi własną ewolucję. Według niej podniesienie wibracji planety nie było abstrakcyjnym celem dla mistyków, ale fundamentalnym zadaniem całej ludzkości. Bez tej zmiany Ziemia nie mogłaby przetrwać w obecnej formie.
Jej mieszkańcy utknęliby w cyklu przemocy, lęku i zapomnienia, z którego nie byłoby wyjścia. Dolores Cannon mówiła, że ten czas, który nazywała wielkim przesunięciem, jest momentem próby i wyboru. Każda dusza, która zdecydowała się tu inkarnować, wiedziała, że będzie uczestniczyć w tej transformacji. Wiedziała, że będzie musiała zmierzyć się ze swoim cieniem i dokonać wyboru między lękiem a miłością. Ale szczególna odpowiedzialność spoczywała na duszach ochotników, które przybyły z innych systemów i wymiarów. Ich obecność miała zakotwiczyć wyższą energię na planecie i przypomnieć ludziom, kim naprawdę są. Według Cannon, podnoszenie wibracji Ziemi zaczyna się od jednostki. Każdy akt współczucia, każda decyzja, by wybrać miłość zamiast nienawiści, każda chwila spędzona na wyciszeniu i refleksji wpływa na zbiorową energię planety. Nie chodziło o wielkie rewolucje, ale o codzienne wybory milionów ludzi, którzy zdecydują, że chcą żyć inaczej. Dolores Cannon zostawiła nam przesłanie pełne nadziei, ale też odpowiedzialności. Nie możemy czekać, aż ktoś nas uratuje. Nie przyjdzie Zbawca, który naprawi świat za nas. Jesteśmy tymi, na których czekaliśmy. To my mamy w sobie moc, by zmienić tę rzeczywistość, podnosząc własną wibrację, inspirując innych do tego samego. Jej praca była przypomnieniem, że w głębi duszy każdy z nas wie, jak to zrobić. Każdy z nas ma w sobie światło, które może rozjaśnić największy mrok. Każdy z nas może być tym, który przełamie cykl i pokaże, że inny świat jest możliwy. Dlatego podniesienie wibracji Ziemi nie jest tylko możliwością. Jest naszym obowiązkiem wobec siebie nawzajem, wobec planety, która nas gości, i wobec przyszłych pokoleń. To nie jest wybór łatwy, ale jest wyborem, który wszystko zmienia. Dolores Cannon wierzyła, że ten czas to dar i wyzwanie. Że nigdy wcześniej tak wiele dusz nie miało okazji uczestniczyć w tak wielkiej transformacji. Że jesteśmy tu nie przypadkiem, ale dlatego, że nasze dusze wybrały być częścią tej zmiany. I to właśnie jest przesłanie, które zostawiła dla nas wszystkich. Przypomnij sobie, kim jesteś. Przypomnij sobie, po co tu jesteś. I bądź światłem, które pomoże podnieść wibrację Ziemi na poziom miłości, jedności i świadomości. Jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, to znak, że jesteś częścią tej samej podróży. Podnoszenie wibracji Ziemi nie zaczyna się gdzieś daleko, zaczyna się w tobie, w twoim sercu, twoich myślach i twoich wyborach. Nie jesteśmy tu przypadkiem. Jesteśmy tymi, którzy mają przypomnieć światu o miłości i jedności. Jeśli chcesz być częścią tej zmiany, zostaw komentarz, polub film i zasubskrybuj kanał. Twoje światło jest potrzebne bardziej niż kiedykolwiek. Dziękuję, że jesteś.